Fuck. Blokowano. Aha, bo jest zablokowana. Teraz będzie ok. Wyświetla się live? Jak tak, to zostawię to. Live się wyświetla, live się wyświetla, live. Czy live się wyświetla? Dobra, wyświetla się. O, gramy w Gangi Miami. O, widzowie. O, siema mordo, elo, elo. O nie. No, a nie, myślałem, że to jest do reklamy. Siema. Dobra. Co to jest? What is this? Wait. Jak się tutaj porusza? Nie. Ej, tutaj się nie da. A da się, dobra. Kurde, co tu się dzieje? Dobra. Pupu. No tu. Dobra. Mam mało amunicji trochę. To to. Wszyscy umierają w tym momencie. Dobra. Jeszcze ktoś? Nie. No, znowu reklama. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. A jeśli bym mógł nie wybierać nikogo, to chyba Kevin De Bruyne. No ewentualnie Neymar. Ale tak ogólnie to Ronaldo. Dobra, to się zbugowało, nie gramy w to. Się buguje. Dawaj! Nie! Nie, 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 nie. To byłoby za mocne.
Symulatory. Multiplayer. Dobra. Stickman vs Zombie. Jakie są nowe gry? Nie ma żadnych? Dobra, to gramy w Moto. Ty, 3 minuty temu rozpocząłem tego live'a, a już są trzy osoby. Pozdro. Kurde, przegłos może być. Może być duży przegłos. Ja tego nie zobaczę. O! Level 1. Minecraft czy Brawl Stars? Au. Ul! Czekaj. Czekaj. Dobra. Minecraft czy Brawl Stars? Minecraft. O kurde. Ała. Minecraft, Minecraft. W Minecrafcie ostatnio dużo gram w Minecrafta. Dobra. Na jednym kole. A nie. Oj, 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 oj. Byłby przypał. Tą grę możesz też pobrać na telefony, na tablety, na laptopie to ja w to gram na gry.pl. Ale no wyszukajcie sobie na telefonach albo na tabletach. Szukajcie sobie po prostu motory i nie, Moto X3M Winter na przykład, albo po prostu. A ja to gram na gry.pl. Kurde, dwie osoby. Akcje jakie są. O! Gramy Squid Game'a dwójkę. Pewnie prawa autorskie to będą. Dobra. Dobra, ASMR myszką było. Nie widzicie myszki. Czekaj, przybliżę. Chyba że będziecie słabo widzieć. O, jeszcze raz przybliżę w takim razie. Bo widzę.
Dobra, ja tu nic nie robię, panie ochroniarzu. Dawaj, jeszcze, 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 jeszcze. No i dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze, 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 podpalaj to, podpalaj to. Oj, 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 chyba się skapnął. Podpalaj! Dobra, dawaj. Rób. I do końca. Możecie pisać, jakie ogólnie gry sobie poszukać tutaj mogę. Byle nie, byle Counter Strike'a, nie. To są takie podroby, że myszka mi utknęła. Ilu umarło? Green light, red light. Dawaj! Co oni tak szybko lecą? No co jest? Tylko... Czy przegrałem? O nie, level complete. Dead. Dead. Free, free. Ła, no. Czemu ja mówię ła? Dobra. Bed. Gramy w coś innego? Napiszcie na czacie. Napiszcie na czacie, czy gramy w coś innego. Jak tak, to w co? Jak w to, no to dobra. Ja też sobie zagram. Wiem, kiedy bym mógł zrobić, ale się nie chce. Chyba to nie jest live, co się wydawało. Nie, to nie jest ten. Co ja robiłem? Ja chcę zobaczyć. Aha! A jak tutaj trzymam? To nic. Aha, dobra. Ogarniam. Daj mi ten.
Dobra. Kur. Ku. Kuwa. Kuiwa.
Uważaj.
Ale nie powiedziałem R. Aż powiem kura przez W? W sumie właśnie powiedziałem. Kurde. Kura. Ad. No ja. Dobra, gramy w poki. Poki. O! To jest Red Ball. World Cup. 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 And then play for World Cup. It is one play for ball. World Cup. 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 O, gry FPS! World Cup. World Cup. <laughs> Nogę to robię na powtórce live'a. Gry FPS. Jaki Minecraft? 5. To jest Minecraft? Aha, mapa. Ej. Help. Help. Ja się nie mogę ruszać.
Ła, no nie mogę, to zabij mnie już, no. Kurde. Wy to widzicie na live? No, dobra, nie gram w tą grę. Gram w coś innego. Jakąś inną strzelankę. Gry, strzelanki. Combat Online. Ej, dobra, dobra, gramy w Combat Online. Play now. No, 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 no. O nie! Ale to miała być strzelanka! A ja jestem Lambo! Oh yeah! Co ty robisz? No ej, zablokowałem się. Nie gram w tą grę. What is this? Yeah, yeah, yeah. Gry. Dobra, grę FPS sobie sprawdzimy. Crysis IO? Co? Ej, ale fajna myszka. Dobra. Widzowie, gramy w Counter Strike'a. Daj mi. Kurde, czemu taka czułość wolna? Dobra. Kurde, lagi są. Jakie?
Bubu. Zabiłem, zabiłem, zabiłem. Single. Ty, no nie strasz mnie, debil. Ej! Tu, tam jest. Zabiję cię, zabiję. Dobra. Double kill. Dobra, triple kill. I głowa. No kurde, zabij mnie. Da mi. Snajper, snajper, snajper. Ja będę snajpił. Jak? Przez snajpę. Dobra, daj mi jeszcze raz tą snajpę.
Słuchaj.
Co? Jesteś na live, pozdrów widzów. No co chciałaś? Nie mogę, prowadzę live'a. No co byś chciała?
Daj mi tego alchemika.
Po co?
Chcę zobaczyć, co tam można zrobić.
To zobacz sobie w torbie. Bo ja nie mogę przerwać gry, ja snajpię. Jak blisko! Ej, dobra. Headshot!
Jestem sama ciekawa.
A ja też ci powiem. Ajajaj. Jak chcesz, to możemy zagrać.
Co?
No, w alchemika.
To się nie gra.
A w co? No to możemy coś tutaj stworzyć. Jak chcesz, to mogę skończyć live'a i potem zrobię tego live'a.
Kelner wręcza wam menu, puszcza do was oko i mówi: Przyjdźcie na stronę słodyczy. Znajdujecie dziwny narysowany labirynt. Profesor je uwielbia. Przyjdźcie nim do wyjścia.
To ty...
Jaki kolor prowadzi was do jedynego możliwego wyjścia?
Ty już to otworzyłaś? Kurde, prawie.
Czarny.
To już serio otworzyłaś? Dobra. Się da jakoś biegać? Się da biegać.
Mamy jakieś rzeczy.
Dobra, widzowie.
Ja to
Kończę, widzowie, live'a.
Miałam wszystko to samo.
Wszystko to samo?
No tylko balonów nie miałam.
Dobra, kończę, widzowie, live'a. Pa.